Cześć, witam Was na kanale Prawo Jazdy Auto Turbo. Po tytule już wiecie, o czym będzie materiał. Dokładnie o prawidłowym pokonaniu skrzyżowania o ruchu okrężnym. Wiecie, ile kierowców, tyle zasad, sposobów przejeżdżania przez takie skrzyżowania. A skąd to się bierze? Po prostu przepisy dotyczące prawidłowego przejazdu przez skrzyżowanie o ruchu okrężnym nie są do końca dobrze sprecyzowane, wręcz są bardzo ubogie. Co ustawa mówi? No właśnie niewiele w tym temacie. W ustawie nie ma dokładnych, bardziej szczegółowych przepisów dotyczących sposobu zachowania się już na samym skrzyżowaniu. Pamiętajcie, należy się stosować do przepisów dotyczących przecinania się kierunków ruchu, a także do przepisów zmiany kierunku jazdy i pasa ruchu. Materiał jest poświęcony, jak prawidłowo przejechać czy na kursie, czy na samym egzaminie na prawo jazdy najbardziej techniczne skrzyżowanie o ruchu okrężnym w Rzeszowie, czyli rondo imieniem Jana Pawła. Zaczynamy! Poruszamy się ulicą Warszawską. Egzaminator może wydać polecenie, by na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym kierować się w stronę centrum. Zbliżamy się do skrzyżowania, oczywiście prawym pasem ruchu i co robimy? Włączamy prawy kierunkowskaz. Ustępujemy pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony. Poruszamy się na skrzyżowaniu prawym pasem z włączonym kierunkowskazem. Po zjechaniu z ronda oczywiście wyłączamy kierunkowskaz. Kolejny przejazd z ulicy Warszawskiej w kierunku miejscowości Lublin, czyli skręcenie w lewo. Poruszamy się ulicą Warszawską. Egzaminator może wydać polecenie, by na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym kierować się na Lublin albo skręcić w lewo. Dojeżdżając do skrzyżowania, wcześniej musimy zmienić pas ruchu na lewy i dojeżdżając tym już pasem do ronda, co robimy? Pamiętajmy, nie włączamy lewego kierunkowskazu. Wjeżdżając na rondo, ustępujemy pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony. Wjeżdżamy na lewy pas ruchu. Po przejechaniu wyjazdu poprzedzającego ten, na który chcemy wjechać, włączamy prawy kierunkowskaz i zmieniamy pas ruchu na prawy. Po zjechaniu ze skrzyżowania wyłączamy kierunkowskaz.
Wykonując zawracanie z ulicy Warszawskiej na rondzie możemy zrobić kopiuj wklej, jak to miało miejsce przy lewoskręcie, z minimalną różnicą, że zmieniamy pas o jeden wyjazd dalej, poprzedzający ten, na który chcemy wjechać. Znajdujemy się teraz na ulicy Marszałkowskiej. Egzaminator może wydać polecenie, by na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym kierować się na Lublin lub jechać prosto. Zbliżamy się do skrzyżowania prawym pasem ruchu i co robimy? Ustępujemy pierwszeństwa pojazdom, oczywiście nadjeżdżającym z lewej strony. Wjeżdżamy na prawy pas ruchu. Po przejechaniu wyjazdu poprzedzającego ten, na który chcemy wjechać, włączamy prawy kierunkowskaz. Po zjechaniu z ronda wyłączamy kierunkowskaz. Ok, zostały tu przedstawione w tych trzech materiałach sposoby poprawnego i najbezpieczniejszego wjazdu na skrzyżowanie i opuszczenia go. A teraz zostawiam Was samych z kolejnymi przejazdami.
Mam nadzieję, że materiał będzie super powtórką przed każdą waszą jazdą w swoim ośrodku czy przed egzaminem na prawo jazdy. Ale i nie oszukujmy się, i dla kierowców z pewnymi złymi nawykami. Jeżeli ustawodawca bardziej i wyraziściej nie sprecyzuje, jak najbezpieczniej przejechać takie rondo i nie będzie tego egzekwował, to każdy będzie jeździł według swoich zasad, a to spotęguje problemy przy zmianach pasa ruchu na samym skrzyżowaniu, kolizjami czy wypadkami. Jeżeli odcinek podobał się, to łapka w górę i subskrybujcie kanał Prawo Jazdy Auto Turbo. Nie zapomnijcie oczywiście wpaść na stronę oskautoturbo.pl. To by było na tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia na kanale. Trzymajcie się, cześć!